Witam Was niezwykle serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj mam Wam do zaproponowania przepis na zdrowszą wersję schabowych, schabowe z piekarnika. Idealny dla tych, którzy nie mogą jeść dużej ilości tłuszczu, tłustych potraw. Bardzo Wam je polecam. Kotleciki są bardzo smaczne, chrupiące i zdrowsze. Życzę Wam smacznego i zapraszam Was na filmik. A więc tak, tutaj mam kawałek schabu. To jest tak mniej więcej ponad kilogram. Schab umyłam, osuszyłam papierowym ręcznikiem. Teraz odetnę z niego odrobinę tłuszczu. Ja tłuszczu trochę na schabie zostawiam. To jest cały smak. Ale odkroję te większe kawałki. Te odkrojone kawałki możecie zamrozić i dodać do domowego smalcu, kiedy będziecie robić. I tak przygotowany schab podzielę teraz na plastry. Moje plastry tak około centymetr, półtora centymetra grubości. Schab podzielony. Następnie każdy z kawałków rozbijam tłuczkiem na cienki kotlet. Ja lubię moje schabowe cienkie. Aby kotlety nie chlapały, ja swoje przykrywam papierem do pieczenia. Nie używam do tego celu folii spożywczej, nie lubię wbijać w kotlety plastiku. Wolę zjeść papier. Kotlety rozbijam z obu stron i w ten sam sposób przygotowuję resztę kotletów. Następnie każdy kotlet oprószę z obu stron solą i pieprzem. I do ilość soli i pieprzu według uznania. Ja lubię mocno pieprzne.
I tak przyprawione kotlety odstawiam na chwilkę na bok. Jeśli jest ciepło, odstawcie je do lodówki. A ja w międzyczasie obiorę i pokroję jedną cebulę. Cebulę pokroję w pół talarki. Przyprawione i odstane kotlety przekładam teraz do dużej miski. Do miski dodaję pokrojoną cebulę. Cebula nie tylko dodaje nam smaku w tym daniu, ale również sprawi, że mięso lekko skruszeje. I kotlety następnie zalewam mlekiem. Ilość mleka oczywiście taka, aby przykryło ładnie kotlety. Zależeć to będzie oczywiście od wielkości Waszych kotletów oraz wielkości miski, jakiej użyjecie. I tak przygotowane kotlety wstawiamy teraz do lodówki. Ja oczywiście przykryję je talerzem. Kotlety wstawiam na minimum dwie godziny, ale takie danie możecie przygotować sobie również dzień wcześniej i zostawić w tej formie w lodówce na noc. Schabowe wyjęłam teraz z lodówki. Przed pieczeniem zostawiam je na blacie kuchennym tak około dwudziestu minut. Chcę, aby doszły one trochę do temperatury pokojowej. Kotlet następnie wyciągam z mleka. Odrobinę je odsączę i wykładam na papierowy ręcznik, aby trochę obciekły z mleka. Teraz przygotowałam sobie typową panierkę do kotletów schabowych. Tutaj na jednym talerzu mam mąkę, jajka oraz tartą bułkę. Jajka lekko roztrzepię. Tutaj przygotowałam sobie również blachę do pieczenia. Blachę oczywiście wyłożyłam papierem do pieczenia. Następnie spryskuję ją olejem. Papier możecie lekko posmarować olejem. Chodzi o to, żeby kotlety się do papieru nie przyklejały. I zaczynam panierować moje kotlety. Zamaczam je najpierw w mące. Następnie wkładam do rozmąconego jajka.
A na koniec w bułce obtaczam je w bułce tartej. I tak przygotowane kotlety wykładam na blachę wyłożoną papierem do pieczenia. Postępuję w ten sam sposób ze resztą kotletów. Kotlety również lekko spryskam olejem z wierzchu. I w ten sposób przygotowane kotlety wstawiam teraz do piekarnika. Piekarnik nagrzewam do temperatury sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza. Grzanie góra-dół. Piec będę z każdej strony po dziesięć dwanaście minut. Oczywiście w zależności od mocy piekarnika kotlety będą piec się dłużej lub krócej. Ale tak standardowo myślę dwanaście minut z każdej strony powinno być akurat, no chyba że zaczną się przypalać, wtedy przewróćcie je wcześniej. A tutaj, kochani, tak standardowo dla mojego męża usmażę jednego kotleta na smalcu. Będziemy mogli wtedy porównać te z piekarnika i te smażone. Wiadomo, które zdrowsze, prawda? I na gorący tłuszcz wrzucam mojego giganta i obsmażam z obu stron. I mój smażony schabowy jest gotowy. Tradycyjnie na smalcu. Taki niezdrowy. Mój mąż będzie zadowolony. I w połowie przekładam kotlety na drugą stronę. Spryskam odrobinę olejem i ponownie wstawiam do piekarnika. I tak oto, kochani, wyglądają moje kotlety z piekarnika. One wyglądają bardzo blado w mojej kamerze, takie naprawdę nie są. Tak wyglądają z drugiej strony. Są fajne, chrupiące. No i na pewno zdrowsze od tych tradycyjnie smażonych kotletów. Tutaj dla porównania mój smażony kotlet, no troszeczkę się od siebie różnią, ale zapewniam Was, że w smaku są idealne. I tak oto, kochani, prezentują się kotlety wyjęte z piekarnika.
Tak jak wspomniałam, są wyjątkowo chrupiące, naprawdę smaczne, no i dużo zdrowsze dla tych na diecie. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodobał. Ja, ja Wam bardzo dziękuję za spędzony ze mną czas. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie. Pa! Tak kotlety wyglądają w środku, są fantastycznie wypieczone, naprawdę bardzo chrupiące. Jeśli ktoś uwielbia kotlety z wypieczoną skórką, to bardzo proszę.